Nanotechnologia. Zobacz, cały sprzęt mieści się na nadgarstku. Niezawodne i bardzo lekkie. I nawet podaje godzinę.
Mówisz jak moja siostra. Dlaczego wszyscy się o mnie martwią? Potrafię o siebie zadbać. Muszę iść, nie jestem striptizerką. Nie płacą mi za to, że stoję i ładnie wyglądam.
Wcale, że nie jestem. To ty mnie przebrałeś w te badziewne ciuszki. Ty się lepiej skup na piramidach. Ty i te twoje plany. Weź się za plany grobowca.
Jakie ładne kolorki! Tio! Uuu, tęcza!
E, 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 spacer po lesie zawsze zaostrza apetyt. Potrzebujemy pięciu dzików, co najmniej pięciu.
Najlepsze pamiątki to te kradzione. Rozerwijmy się trochę. Fortuna sprzyja odważnym. O, słodko wyglądasz z bronią.
Jestem jej sekretarką. Przykro mi, ale pani Kokota nigdy nie rozmawia z nieznajomymi. Wie pan, jeśli pozwalałabym rozmawiać z nią wszystkim fanom, szybko by się wykończyła.
Stanowczo coś bardzo prostego. W Psychozie Lila Crane pomściła śmierć siostry z ręki Normana Batesa. W Rozdartej zasłonie Herman Gromek rozprawił się z Michaelem Armstrongiem. John Ferguson zemścił się na Gavinie Elsterze, czerpiąc z Vertigo. A po klęsce intrygi rodzinnej Arthur Adamson postanowił pozbyć się Blanche Tyler.
Kapral Len Anderson jest w tej chwili nieosiągalny. Proszę zostawić wiadomość. Oddzwonię. Dziękuję.
No dobrze, chyba mogę wyjść za ciebie za mąż. W końcu mogłam trafić gorzej. Odtąd nie odstąpię cię na krok, a ty podzielisz się ze mną zyskami. Porówno, słyszysz?
Ten stwór sieje grozę w okolicy od dawna. Był tu przed założeniem Mospelgu. Dzięki tej zbroi mogłem chronić miasteczko przed bandytami i Tuskenami. Ci ludzie liczą, że ich obronię. Ale ze smokiem Krajt raczej sam sobie nie poradzę. Pomóż mi go zabić, a oddam zbroję.
Dobry pomysł. Cała okolica aż roi się od zębaczy. W pojedynkę nie powinny stwarzać kłopotu wytrawnemu myśliwemu, ale te bestie zwykle polują całymi stadami. A grupa zębaczy potrafi rozerwać na strzępy nawet bardzo doświadczonego wojownika.
Znajdź tego szamana. Nie pała miłością do swych braci z miasta orków, więc może zgodzi się ciebie wysłuchać, zanim zamieni cię w żywą pochodnię.
Dargon nie żyje i już nikt nie nadszarpnie mojej reputacji. Zajmijmy się moimi towarami. Lepszych nie znajdziesz.
To były tylko siły wypadowe. Nasze patrole znalazły obóz na wschodzie, ale było ich zbyt wielu. Mam jeszcze jeden oddział na północy. Z pomocą twoich ludzi moglibyśmy wybić tych orków do nogi. Moi ludzie będą bronić drogi i okolicznych wiosek przed orkami. Dopóki ta armia nie zostanie rozbita, nigdzie się nie wybieram. Zgoda, zgoda. Zostawię dość ludzi, by patrolowali drogi, a resztę zabiorę na spotkanie z księciem.
Dlaczego ludzie małżonka mają prowadzić śledztwo w sprawie zniknięcia królowej? Skoro jesteśmy towarzyszami jej wysokości, to chyba my mamy obowiązek coś zrobić.
Porucznik Rowe miał o tobie wysokie mniemanie. Mam nadzieję, że jego słowa okażą się prawdziwe i że uczcisz pamięć porucznika, odnajdując osoby odpowiedzialne za jego śmierć.
Noc jest chłodna. Może zechcesz się okryć. Dziś płoną kolejne wioski. Urodziłam się w jednej z nich. Nie wyobrażam sobie, ile przeszłaś, Garono. Ale nie musi tak. Na naszych ziemiach przez lata panował pokój. Pokój między rasami z całego świata.
W czasach poprzedniego małżonka wykryto tajne stowarzyszenie, do którego należeli gwardziści małżonka i kapłani Saata. Nazwali siebie Synami Złotego Promienia. Właśnie oni nosili takie kolczyki.
To łatwa gra. Królowa zaginęła, widzisz? Ty jesteś bohaterem, Set. Musisz ją znaleźć. Ja jestem ogrem. Ścigam cię. Ten, kto pierwszy znajdzie królową, wygrywa. Ja też mogę wygrać, łapiąc cię.
Więc twierdzisz, że w przeciwieństwie do nas, którzy ciężko pracują na utrzymanie swoich bliskich, to, co wy robicie, jest bezinteresowne?